Dobra, zobaczmy, jakiś większy sygnał. Jest! <laughs> Już jest coś ciekawego. Pewnie śmieć, ale jest coś ciekawego. O kurde, ładny kolorek. Co to będzie? Nie wiem, ale zobaczcie, jak ładnie wygląda. Będzie trzeba to wyczyścić w domu, obmyć bieżącą wodą. No ale mamy fajne znalezisko. <laughs> I tak zaczęliśmy dzisiaj poszukiwania. Witajcie na kanale Ejber z wykrywaczem na magnesie. Co następuje po <laughs> dobrym sygnale grodziska. Nie jest to polmos, ale też nie jest super znalezisko. Chowam i idziemy po prostu dalej, <laughs> tylko zasypmy dziurę. Kopnięte. Zobaczcie, za mną widać miedzę. Chyba widać. Jestem tak blisko, a już tyle sygnałów. I to dobrych sygnałów. Jest. O kurde, czekajcie, schowam pointer, bo coś ładnego widzę. Ale ciężkie, naprawdę ciężkie. Ale będzie to współczesny wyrób. Nie wiem, co to mogło być, ale jest na pewno jest pełen. Zobaczcie, o, tak się prezentuje. <laughs> Kurde, początek, no naprawdę 20 kroków, a ja już mam trzeci czy czwarty sygnał, ale dało od rana. <laughs> Cieszy, głupota cieszy, bo nie wiem, co to jest, będę identyfikował i to najbardziej cieszy. Fajne znalezisko, naprawdę mi się podoba. Gdyby kogoś interesowało takie 71, 72, zaraz zobaczymy, czy kopnięte. Kopnięte, zaraz wam powiem, jaki sygnał. 69, 71 w tym przedziale. Ja i tak w ogóle nie patrzę na skalę. Ja chodzę na słuch. Mamy. Jest. Oj. Chyba nie. Ja nie mam. Dobra, pomyłka. Dobra, gdzieś tutaj. O, i to jest mój pointer. Byłem pewien, że mam w dłoni, a tu dupa, więc zaraz się zobaczymy, jak tylko namierzę. Jest. Mamy monetę. <laughs> Moneta. Moneta. Chyba moneta. Zaraz zobaczymy. Tak. Mamy jednego fenola. Jedyneczka. Stan nawet bardzo ciekawy. Tylko ja wiem, że przy tej pogodzie to nie za dużo zobaczycie, już mi marudzicie. Ja naprawdę, ja chcę wam zrobić zdjęcia, ale ja te odcinki robię na szybko. No ale mamy jedyneczkę. Musicie mi zaufać, że jest jedyneczka, jeżeli nie widać. Jest. Zasypuję dziurę. Pointer wyłączyć i idziemy dalej. Sygnał namierzony, kopiemy. Zaraz zobaczymy. Teraz sprawdzimy, czy kopnięty. Już się przygotowałem.
Przygotuję i teraz zobaczmy, co to. Mam w dłoni. Mam w dłoni. Jest, patrzcie, na samym wierzchu. O, tutaj się trzymała. Jest plomba. Tak, tak, plomba. O, zobacz, jaki ładny znak ma. To już jest kolejna plomba z tym oznaczeniem. No fajna, fajna plomba. O, są napisy, wystarczy wyczyścić w domu i będzie można zrobić rozeznanie, co to za plomba, jakiego była to plomba rodzaju. Jest, mamy plombę. Można zasypać dziurę i widzimy się przy kolejnej. Kolejna taka ciekawostka, patrzcie, tędy szedłem, to była moja pierwsza droga i zobaczcie, jaki piękny sygnał pominąłem, bo szedłem szybko, cewkę wyrzuciłem w tamtą stronę, a tej strony już nie sprawdziłem. Zaraz zobaczymy, co to. Piękny sygnał. Dziura wykopana i proszę się nie śmiać. No, naszedłem z innej strony i sygnał był piękny, a to głęboko leżała puszka. Ale zobaczcie, ominąłem taki sygnał, idąc w drugą stronę. No jest pucha niestety, tylko puszka chowamy, idziemy dalej. Sygnał ładny, kopnijmy. Jest. I sprawdzamy. Czy uda się tak? No, mój pointer nie zawodzi. Nie działa tak jak powinien. Nie spadło. Dobra, ja muszę rozszerzyć i wtedy zobaczę, gdzie sygnał. Jest kolejna, tak, kolejna moneta i będzie to chyba fenol. Jest. Mamy kolejną jedyneczkę. Zobaczcie, zaraz postaram się odczytać rok. 1875 rok. I zobaczcie, jest to druga. A żeby nie było, zobaczymy, z którego roku jest tamta, bo nie wiem. Tą kładę i zaraz wyciągnę tą drugą. Tą, co przed chwilą wyciągnęliśmy, mamy, już wam mówiłem, z 75 chyba mówiłem, nie? 1901 rok, więc mamy dwa fenole. O, pierwszy i teraz wyciągnięty ten. No proszę bardzo. Kolejny sygnał. Szukamy. Ja już wiem, że leży tutaj. Przygotowałem się. Mamy kolczyk. A nie! <laughs> Cześć Mati. Mati, Mateusz Wędkarski Ejber. <laughs> Wbijcie do niego na kanał. Kanał o wędkowaniu. I zobaczcie, co znalazłem. Mati, chyba tutaj byłeś. Mamy blaszkę. O kurde, nie jestem... O, teraz będzie cicho. Mati, od obrotówki. No nie, na środku pola nie, bo mamy miedzę blisko. Ale na polu mam kawałek obrotówki. Jest zimno, więc znikam. Do następnej dziury. Sygnał kopnięty, już mniej więcej wiem, gdzie leży.
O, nawet udało mi się trafić. Jest. Mam. Mam. <laughs> I poszukiwania bez tej monety to tak naprawdę nie poszukiwania. Ostatnio nie miałem do niej szczęścia, a dzisiaj jest. Zobaczcie sobie, ale fajna. Jak ja lubię ten kulfon. Mamy Jana Kazimierza, tak zwany polski Rzymek. Mam na dłoni coś małego. O, już widzę. Mamy plombę. Tak, mała plomba. Przysporzyła mi trochę problemów, nie mogłem jej namierzyć moim pointerem, ale jest, mamy plombę. No i nie jest gładka. Z tej strony, o nie, tu były jakieś numerki, są. No jest malutka plomba. Ładny sygnał. Zobaczmy gdzie. Jest! Mam! Mam! <laughs> Jest! Jest sygnał. Mamy widelec albo łyżkę, bo nóż by był w tą stronę. No jest. A już myślałem, że coś ciekawego, no kurde. No i przede wszystkim rozpadało się, więc nie wiem, jak długo uda mi się nagrywać. No na razie leci mrzawka, ale pada, więc gdyby cokolwiek, to do następnego odcinka, ale żartuję, wykopiemy dziury w deszczu. Ja się nie boję deszczu, będę kopał do godziny 14 w dniu dzisiejszym, a zacząłem o godzinie 9. Widzimy się przy kolejnej dziurze. Sygnał kopnięty jest tutaj. Bardzo ładny sygnał, chociaż trochę rozciągnięty. Jest, jest, mam. <laughs> Ale piękne znalezisko. Patrzcie na to. O kurde, nie wiem, co jest na tej klamrze czy przypince, nie wiem, co to było, czy zapięcie, ale zobaczcie, tu ma uszko, jest, czekajcie, usiądę sobie inaczej. Tu mamy uszko, mamy jakieś, nie wiem, jak to nazwać, zdobienia, przepraszam, wypadło mi słowo. Mamy zdobienia i mamy przełożenie, ale piękna, prawdopodobnie jakaś klamra, zapinka. O kurde. <laughs> Nie, to jest magia tych znalezisk, naprawdę, to jest magia poszukiwań. Nigdy nie wiesz, co wykopię z dołka. No a takie fanty jak ten cieszą mnie, nie, no naprawdę, no niesamowicie cieszą. Ale piękna, no szkoda, że nie mogę jej wyczyścić i pokazać wam bardziej, ale do jakieś zbliżenie możemy zrobić, może będzie coś widać. Przepiękne, przepiękne znalezisko. Piękny, potężny sygnał. O, chyba nawet widzę. Jest. Ale kapsuła. O kurde. Coś wielkiego.
No i teraz w tych warunkach czyść to. Czyść to, patrzcie na to. O, już sobie klękam. O kurde, ale wielki element. Nierównomiernie ścięty, ale wygląda to na współczesne cięcie czymś ostrym. No ale jest przepiękny element. Zobaczcie, tu ma jakieś żłobienia chyba od tej strony. No coś ma, tak jakby na środku miało być uszko czy ten, no ale zobaczcie tą potęgę. Wielki sygnał. O kurde. Dobra, ja to oznaczę. No i nic więcej wam nie pokażę. Kawałek, chyba element z brązu, mosiądz, miedź, coś pomieszanego, ale gruby, naprawdę gruby, piękny kolor. No jest. Jest sygnał. Ach. Czyżby to? Nie, to chyba nie to. Odrzucę. Nie. Mamy to tutaj i już sprawdzamy. Jest! Jest! Kolejna plomba! <laughs> Ha, ha, ha. Jest kolejna plomba. O kurde, ale dzisiaj sypię plombami. Jest. No, będę miał ręce coraz bardziej, dłonie będę miał coraz bardziej mokre, więc coraz mniej prawdopodobnie będziecie widzieć szczegółów. No ale jest, mamy plombę. Dobra, zaczynamy chodzić na słuch, ale ktoś mnie pytał o ustawienia. Na chwilę obecną chodzę na dipie. Czekajcie, może przetrę. Dip 95, 11, 17, różnie. Żelazo wyłączone. Reaktywność 2, dyskryminacja 28, nawet czasami podciągam 29, 33. No i to tak naprawdę całe ustawienia. Ja chowam panel i ja chodzę na słuch. To, że mam go założonego przy wykrywaczu, to tak po prostu, bo zakładam, panel jest mi w ogóle niepotrzebny. Chodźcie i uczcie się chodzić na słuch. To jest najważniejsze. No i przede wszystkim, jeżeli ktoś chce kupić ten wykrywacz, a wiem, że właśnie ktoś się o niego z tego powodu pytał, tylko i wyłącznie ze słuchawkami. Nie da się chodzić z X-Pekiem bez słuchawek. Wszystko, cała magia w tym wykrywaczu to jest dźwięk. Panel jest w ogóle niepotrzebny. Ja go właśnie chowam i będziemy chodzić na słuch. Rozpadało się, no takie warunki, ale nie chcę schodzić z pola. Dopiero co przyjechałem, jestem niecałą godzinę. No i przepraszam was. Jeżeli będę brudny pod nosem z wiadomych przyczyn, jest zima, jest zimno, mokro, no i po prostu leci z nosa. A teraz widzimy się przy kolejnej dziurze. Pierwszy sygnał na dźwięk. Zaraz zobaczymy. O, słyszycie jaki ładny dźwięk? Można, naprawdę można chodzić bez panelu, on jest zupełnie zbędny. No i chyba coś większego.
Mam w dłoni. Nie widzę. Myślałem, że spadło. Jest. Jest coś malutkiego. Zaraz zobaczymy, co to. Mamy... O kurde, nie wiem. Nie wiem, co mamy. Zaraz obejrzymy to z innej perspektywy. Mamy brąz. Mamy malutki brązik. Wygląda jak główka odkutego gwoździa. No jest to po prostu kawałek brązu. No i wiedziałem, że w tych warunkach będzie ciężko. No ale patrzcie, jest. O, jeszcze mi spadł. O, jest, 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 jest. Ja po prostu chowam, zasypuję dziurę i idziemy dalej. O! Boże! Zawału bym dostał! O, myślałem, że kolor. No i tak działają właśnie kółeczka, czyli duże metale z otworem w środku. Mamy, o, złom. Jest! <laughs> A cię coś ciekawego, dużego, grubego. Ej, patrzcie. Drugi taki element jak ten wielki, tylko że o wiele mniejszy i też ten sam kolor. O kurde, ale ciekawe. No zobaczcie. No jest to kolor zdecydowanie, tylko jest tak jakoś nierówno pościnany. Nie wiem, czy to są jakieś odpady? No mogłyby być odpady, no ale jest kolor, jest kolejny sygnał. Sygnał kopnięty, zobaczmy. Jest, mam. Mam, możecie zobaczyć razem ze mną. Nie dotykam, podejdźcie. Jest tutaj. Zobaczcie. Co mamy? Moneta? Nie, ja już wiem, że guzik. Tu jest. Było uszko, przepraszam, nie ma uszka. Mamy gładki guzik. Jest. No, to tylko guzik, nie? Więc po prostu trzeba zasypać dziurę, schować pointera i iść dalej. To to. Kopnięte, zobaczmy co to. Ja rozgarnę, jeszcze poprawię cewką i wtedy widzimy się przy dziurze. A mi się cewka przestawiła. Muszę śrubę dokręcić. Mamy. Jest. O kurde, zobaczcie, jakiś trójkąt. Mamy kolorowy trójkąt.
Ścięte boki. Kurde, to wygląda... Patrzcie, mamy dwa kółeczka, a to jest trójkąt z tego samego materiału. Kurde, zobaczcie, o, tu może było kółko wycinane. To są chyba jakieś odpady po prostu. Myślałem, że coś ciekawszego, a to będą raczej śmieci, no ale zapineskuję, żeby nie było, jakieś tam rysy ma. Przyjrzę się w domu po umyciu, no ale na razie mamy kawałek metalu. Jest. Mamy plombę. Patrzcie, kolejna taka, <laughs> druga dzisiaj, a która z kolei to już nie wiem z tego pola, ale jest plomba. Muszę sprawdzić, od czego była. Pewnie jakieś zboże. Jest ładna gwiazdka, piękna plomba. Dobra, wyłączę pointer, idziemy dalej. No gdzie? Coś dużego. <laughs> Brąz, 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 brąz. Ale piękny. <laughs> Jest brąz. Mamy coś zajebistego. Piękny. Podejdźcie bliżej. <laughs> Patrzcie na to. O kurde. Widzicie nacięcia? Jest stary i jest odlew. Jest łączony. Mamy brąz. Ale pięknie. Właśnie takich elementów ja tutaj szukam. Patrzcie, jakie ładne nacięcia są. O kurde, zaraz go przeczyszczę bardziej i obejrzymy dokładnie. Patrzcie na to. Przepiękny. Widzicie, tu odlew? Jest łączenie. I te nacięcia z jednej i z drugiej strony. I mamy oczko nierównomierne. Zdecydowanie jest to coś starego. Przepiękne znalezisko. Kurde, wprowadzam na GPS-a i wysyłam maila. Muszę zgłaszać takie rzeczy, tak się umówiłem. Więc wracam przy kolejnej dziurze, a teraz biorę się za biurokrację. Piękne, piękne znalezisko. O kurde. To jest właśnie magia poszukiwań. Ja szukam takich przedmiotów, no i zobaczcie, jak się cieszę. No coś niesamowitego, tylko czemu tak mało się tego znajduje? Jest! To jest właśnie ta magia. Mam nadzieję, że nie będzie tego widać, że leci mi z nosa, bo będzie to wyglądać ale <laughs> kurwa jest. Wysyłam maila.
Nie uważacie, że już pomału starczy na dzisiaj? Ja chyba mam dosyć. Rozpadało się. Ha! Moneta! Jest moneta. Czekajcie, zabiorę cewkę. Mamy jednego feninga. Jest jeden fenol. Ach, jedyneczka. Śmieci wyrzucone. Dzięki, że byliście na tym odcinku, na każdym innym. Jest mi niezmiernie miło z tego powodu. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Rozpadało się. Przyjeżdżam tutaj jutro, będziemy szukać ponownie, a dzisiaj dajmy sobie naprawdę spokój, bo jestem cały mokry. Cześć, do następnego.